No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, pora na trzecią i na razie ostatnią recenzję zestawów z LEGO Indiana Jones. Mamy tutaj pościg myśliwcem, 160 zł katalogowo, 387 klocków. I kiedy spoglądam na te zawarte w zestawie minifigurki, no to widzę tutaj Henry'ego Jonesa seniora, Henry'ego Jonesa juniora, no i pilota, a senior przypomina mi kogoś, kto pojawiał się w bardzo starych zestawach. No i tutaj z tego co widzę na tylnej części pudła mamy możliwość jakby odłączenia tych skrzydeł, bo tak to chyba wyglądało w filmie, że po prostu no, samolot nie wszędzie potrafi wlecieć. Tam na przykład do tunelu się nie udało. A w międzyczasie mogę Wam jeszcze pokazać, że nareperowałem ten mechanizm w zestawie ze złotym posążkiem. I teraz to wszystko hula w górę i w dół, a później posąg się na nas zawala, czyli jest ok. A teraz przejdźmy do tego setu. Muszę Wam powiedzieć, że zawsze podobały mi się takie samochody w starym stylu. Pamiętam to chociażby z LEGO Adventurers, chociaż tam mam wrażenie wyglądało to jeszcze lepiej. No ale zobaczymy. Znak drogowy. Współcześnie to jest duża rzadkość w zestawach, choć widziałem go na przykład w tym pakiecie dróg. Więc być może powiedziałem właśnie farmazon. <laughs> Nieistotne. W każdym razie dostańmy się do środka. Ostrożnie, ale widzę, że w tym przypadku no, wszedłem tutaj jak w masło, więc bardzo dobrze. No nie wiem tylko, czy ta góra tutaj gdzieś w okolicach maski dobrze została zrobiona. Zobaczymy. Boję się również tego samolotu, no bo trzeba przyznać, że jednak jeżeli chodzi o takie paramilitaria, a tutaj właściwie no to jest samolot militarny, to Cobi daje radę dużo lepiej niż LEGO. Zresztą to jest też bardzo ciekawe, że grupa LEGO jakby stroni od takiej tematyki, a mimo wszystko co jakiś czas pojawiają się, szczególnie w tej serii LEGO Indiana Jones, no pojawiły się takie bardzo bezpośrednie nawiązania do różnych walk. O, tutaj macie kilka przykładów, ale dosyć tego wspominania, bo powoli się czuję jak w archiwalnym czwartku. Przyjrzyjmy się zawartości. Oho, jest jakieś maskowanie. No niestety, ten cały kokpit będziemy również obklejać, no i znaki drogowe nie są nadrukami, a to akurat szkoda. No, jeżeli chodzi o sety, to najbardziej podobał mi się, no ciężko mi powiedzieć, albo ten największy, albo ten z Anubisami, dlatego że zwróćcie uwagę, jakby stosunek jakości do ceny był nieco lepszy w tym mniejszym zestawie, bardziej powiedzmy egipskim. No, także trzy worki z klockami, fajne minifigurki, szczególnie jeżeli chodzi o seniora. No i jeszcze chciałbym zobaczyć, czy mamy reklamy.
No nie mamy, słuchajcie, ostatnio tak jakoś cienko, jeżeli chodzi o te materiały w instrukcjach. Wielka, wielka szkoda. Okej, to ja idę pobudować, muszę wymienić kartę, no bo speedbuildu to ja tutaj na pewno nie zmieszczę. Czekajcie!
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Zestaw zbudowany, wybaczcie, że odpuściłem myśliwiec, ale tu było tyle klejenia, że proces byłby bardzo, bardzo rwany. Ogólnie rzecz biorąc, jest zaskakująco ciekawie. Byłem mocno sceptyczny w stosunku do tego samolotu. Kiedyś już pamiętam podobną rzecz w takim secie nawiązującym do Wonder Woman, ale tu się okazuje, że mamy całkiem ciekawy model. Na obracarce widzicie, że te skrzydła są jakby umiejscowione trochę pod kątem. Ładnie zarysowano silniki, no i ja zawsze się czepiam, że te skrzydła powinny być grubsze, ale ogólnie no bryła jest całkiem poprawna. No i przejdźmy sobie bardziej szczegółowo do omówienia wszystkich tych elementów. To była wielka przyjemność zbudować taki retro samochód. Śmiga to wszystko aż miło. No i widzę tutaj pewne podobieństwa do LEGO Speed Champions. Dwie minifigurki się mieszczą. Niestety nie dorzucili nam otwieranych drzwi i poskąpiono rejestracji zarówno na przodzie, jak i na tyle. Mamy mocno zarysowane światła. Świetnie to wygląda. Jakaś stalowa farba na wywietrznikach i bardzo szerokie nadkola. No tak to wyglądało w motoryzacji starego typu. Tutaj ta szczelina od góry jest dobrze widoczna. Tak się zastanawiam, czy nie dałoby radę tego tyłu inaczej zbudować, ale niech już tam będzie, jest w porządku. O, a w tym miejscu tak to wygląda, jakbym zapomniał o jakimś klocku, ale chyba niczego nie pominąłem. Ten element mógłby być co prawda biały i na przebitce macie teraz ilustrację, jakby to mogło wyglądać, ale nie będziemy się czepiać. Wydobądźmy za to z tyłu bagaże, o, bo jak wiecie, Senior lubił podróżować ze sporym majdanem. Jest parasolka, jest rewolwer, a także jego walizeczka, która czasem się tam blokuje. No a w ręce trzyma bardzo ważny dziennik, o tym później. Ciekawy ten kufer, góra jakby w ciemnym brązie, a baza, podstawa w nugacie. Jest to wszystko bardzo dobrze wykonane. Podoba mi się ten smaczek w postaci takiego oto drogowskazu. Jedziemy nach Berlin i zbliżamy się do tunelu. Jest jakaś roślinka, dużo więcej nie trzeba. Generalnie rzecz biorąc, jest to wytrzymałe i estetycznie się broni, chociaż zawsze dałoby radę o na przykład dodatkową naklejkę rzucić, żeby jeszcze w środku znalazły się zegary. I nie każdemu się spodoba to, że tutaj mamy węższą oponę od koła. No, niecodzienny temat, ale myślę, że ten model możemy zaakceptować. Mi się bardzo podoba. Muszę przyznać, że z większą chęcią zawsze kolekcjonowałem samochody, niekoniecznie zaś myśliwce czy inne samoloty, ale ten tutaj model z racji gabarytów no jest istotniejszy dla omawianego setu. No i zwróćcie uwagę, wykorzystano czarne wiosła, żeby stworzyć śmigło. Mamy tutaj wywietrzniki, jest jakiś silnik, który trzeba sobie wyobrazić i trochę nieszczęśliwie to nadkole przechodzi w slope'a, ale chyba jesteśmy w stanie to zaakceptować. No mamy kółka, bylibyśmy w stanie nawet obrócić te większe i schować pod skrzydła, ale wymaga to trochę zachodu. Tak się zastanawiam, czy ten ogon nie powinien być w całości zbudowany z takich oto wedge'ów, bo zaokrąglone płytki jakoś tak średnio tu pasują. Bardzo ładnie za to zrobiono górną część ogona. No i właśnie, giga naklejka, trochę źle ją nałożyłem, bo tutaj po prostu jest zbyt duży odstęp. Na takich elementach raczej powinniśmy otrzymywać nadruki. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to widzę tam zegary, jest wajcha, to wykonano całkiem, całkiem poprawnie. No i oczywiście możemy sobie postrzelać groszkami. Mamy tam takie czarne w zapasówkach, oprócz tych cennych nadruków trochę więcej amunicji znajdziemy. No to co? Wszystko tutaj na powrót przypinam i dajmy odpocząć temu myśliwcowi, bo maszyna została poważnie zajechana. Ogólnie rzecz biorąc, no nawet to wypada całkiem poprawnie. Nie przeszkadzają mi te cieniutkie skrzydła, a i sam motyw, że one w pewnym momencie odpadają, jest dobrze zrealizowany. Widzimy kolejne płomienie. Pozytywna reakcja. My oczywiście dobrze pamiętamy, z kim walczył oraz przed kim uciekał Indiana Jones. Rzecz jasna pilot Nie dostał tych kontrowersyjnych oznaczeń. Nie rozumiem natomiast, dlaczego nie ma alternatywnego grymasu, dlatego że hełm ładnie wszystko zasłania. No i detale na nogach, to by się przydało. Nieśmiertelna czapeczka pilota, świetnie to się prezentuje. Uwielbiam także czapeczkę kolonizatora. Kiedyś to był raczej biały element, a tutaj w kolorze szarym. Profesor Henry Jones Senior trzyma swój dziennik, a tam wskazówki, jak odnaleźć święty Graal. No i tutaj również podoba mi się ten elegancki strój. Jest jakaś mucha, kamizelka, na to ni to płaszcz, ni to marynarka i jest naprawdę dobrze. Wielka szkoda, że zabrakło im farby, <laughs> no jakieś kontury kieszeni albo coś takiego. No i złote oprawki, nie wiem, czy to jest widoczne, ale naprawdę dobrze wygląda ten detal. No i zwróćcie uwagę, ta męska wersja Lary Croft, no akurat w tym zestawie dostaje krawat. Czasem to jest zwykła koszula, a czasem coś bardziej eleganckiego. No i też mamy bicz, czyli klasyka gatunku. No, Indy mi się podoba i fajnie śledzić takie niuanse, że gdzieś tam ma alternatywny grymas w postaci pajęczyny na twarzy, a tutaj akurat nie. Tutaj główki są dość mocno standardowe. A no właśnie, właśnie, bo ja zapomniałem wspomnieć, że akurat ten secik nawiązuje do ostatniej Krucjaty, czyli filmu z 1989 roku. No i tak jak początkowo byłem sceptyczny, tak po zbudowaniu właściwie wszystko się mi tutaj zgadza. Elementy zapasowe są cenne. Na dodatek dostałem drugi kapelusz dla Indiana Jonesa. Nie wiem, o co chodzi, jakiś błąd, dajcie znać w komentarzach, czy też macie coś takiego. No i początkowo chciałem wystawić coś w okolicach 7,5 na 10, ale za te klocuchy zapasowe, za ten nadruk dziennika i zegarów damy 8 na 10 i piszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie. No minifigurki w porządku, samochód bardzo dobry i myśliwiec poprawny, czego chcieć więcej, tym bardziej, że ta cena nie jest jakoś szczególnie zaporowa. Da radę przy odrobinie wysiłku zacisnąć pasa i odłożyć na ten zestaw. Trzymajcie się, hejo!